Witam wszystkich serdecznie w nowej serii programów na kanale Szymona Gornowicza Silva Rerum Falerystyczne Igraszki Nocą. Tak, słuchajcie, czekaliście, doczekaliście się. Proszę bardzo, długo oczekiwane, długo pożądane, długo wyśnione. Oto są, oto są specjalnie dla Was, tylko na S G Silva Rerum. Pamiętajcie, żaden inny kanał nie da Wam tyle wrażeń i niepowtarzalności, autentyczności, wiedzy o falerystyce, o historii, co Silva Rerum Szymona Gornowicza. Kochani moi, mam nadzieję, że zaraz ktoś się pojawi. Widzę, że są już trzy osoby. Nadajemy na żywo. To jest właśnie wspaniałe, że możemy sobie dyskutować na tematy falerystyczne, nie tylko na żywo. Możemy sobie omówić różne tematy. Świetnie. Widzicie przed sobą dwa znakomite dzieła Stefana Previtery, amerykańskiego badacza, znawcy historii Krzyża Żelaznego. Widzę, że temat ten cieszy się niesłabnącym zainteresowaniem. Dzisiaj dowiedziałem się, że jeden z widzów wręcz domaga się kontynuowania tego, tej tematyki. Myślałem, że jest już ona w jakimś stopniu wyczerpana, że nikogo nie interesuje na tyle, żeby wchodzić w nią głębiej, a jednak okazuje się, że proszę, że jednak są ludzie, którzy są cały czas zainteresowani tą tematyką. Czy ktoś mnie teraz ogląda? Proszę się odezwać. Halo, halo, bo nie wiem. Dobrze, zaraz coś pewnie coś napiszę. Słuchajcie, The Iron Time. Widzicie przed sobą dwa wydania. To jest pierwsze wydanie o Krzyżu Żelaznym. Było dość kosztowne, trudne do znalezienia. Dlaczego prezentuję dwa? Bo są różne. Stefan Thomas Previtera dokonał pewnych zmian, doszukał się pewnych też błędów. Otóż w pierwszym wydaniu pokazał nieco kopii, <laughs> potem swoją wiedzę zweryfikował i tak powstało wydanie drugie. Książki są, obie są wyśmienite, obie nadają się do prezentacji. Widzę, że nikt się nie zgłasza, nikt nic na razie nie pisze, więc dobrze, przejdziemy może do tematu Krzyża Żelaznego z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku. Jeden z widzów prosił mnie o, o, to, o tą tematykę, żeby ją poruszyć. Zobaczmy więc, co o Krzyżu Żelaznym z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku mówią rzeczone pozycje. Tu jak widzicie, macie kompleksowe omówienie wielu zagadnień, wielu postaci, które się które były kawalerami odznaczeń Orderu Krzyża Żelaznego. Ja już pokazuję odpowiednią stronę. Proszę bardzo, The Bundeswehr Iron Cross, tak go, takim mianem go określono. Ustanowiony w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku, jak wielu z Was zapewne o tym wie, zachowano rozmiary. Natomiast co? Znacząco, ale to znacząco spadła jakość, jakość tegoż odznaczenia. Wynikało to z wielu, wielu powodów. Musimy pamiętać, że odznaczenie w każdym państwie, państwie, które się szanuje oczywiście, ma, ma jakąś tradycję i poważnie patrzy na kwestię falerystyczną. Oznaczenie ma ogromne, ogromne znaczenie. Po upadku trzeciej Rzeszy wiemy, jakie było spojrzenie w ogóle na Niemcy, na to, co myślono o, o Hitlerze, o tym, jaką niesławą okrył on naród niemiecki. Tak więc aż do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku nie noszono w żadnej postaci krzyży żelaznych, żadnych odznaczeń, żadnych odznak ani orderów związanych z wojną. Oczywiście powstawały półlegalnie, półoficjalnie lub bardziej oficjalnie różne stowarzyszenia weteranów, tak? Był Związek Niemiecki oficjalny, było też mnóstwo, mnóstwo pojedynczych, pomniejszych mm, takich grupek, związków, klubów e, towarzyskich skupiających weteranów konkretnych pułków, dywizji. I oni tam już w zaciszu, <laughs> prawda, różnych willi, różnych posiadłości nosili sobie oryginalne, autentyczne odznaczenia. Natomiast dopiero w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku Bundestag, parlament niemiecki w Bonn przywrócił oficjalnie możliwość noszenia odznaczeń z czasów trzeciej Rzeszy. Przy czym zaznaczono, że będą one zdenazyfikowane i nie dotyczyło to odznaczeń partyjnych, tak? Czyli na przykład słynnego krzyża za członkostwo w N S D A P. Oczywiście odznak partyjnych, oczywiście odznak związanych z S A i tak dalej, i tak dalej. Natomiast odznaczenia co? Bojowe, więc między innymi Krzyż Żelazny. I teraz myślę, że jest to dosyć dobrze widoczne tutaj na tej kamerze. Cieszy mnie, że właśnie mogę, mogę to na żywo przedstawiać, bo wcześniej filmy były stacjonarne, będą na żywo. Witam, witam Was, kochani, witam. Nie wiem, czy dobrze to widać. Jakość, jakość krzyży z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku W znakomitej, naprawdę w znakomitej większości znacząco spadła. O, teraz to może będzie widoczne. Jeżeli zwrócimy uwagę na jakość farby, zwrócimy uwagę na fakturę ramki srebrne, robione z różnych materiałów, czasami to było tak zwane chińskie srebro, czasami po prostu zwykła mieszanka niklu z chromem. Bywały też oczywiście autentycznie srebrne ramki w zależności od zamówienia. Ale jakość tychże odznaczeń znacząco, znacząco spadła. Wiązało się to między innymi z tym, że trudno, trudno to troszeczkę to wytłumaczyć, jak gdyby w naszych polskich realiach. No, Polska nie ukryła się taką hańbą jak Holokaust, jak no, <laughs> zbiorowy wysiłek przeciwko ludzkości, tak, tak to nazwijmy. Tak więc my nie znamy, jak gdyby nie mamy w swojej tradycji czegoś w rodzaju poczucia hańby czy publicznego wstydu za jakiś okres istnienia państwa polskiego. Natomiast Niemcy taki okres mają i czym to się między innymi właśnie zaczęło odznaczać, mimo przywrócenia tych orderów, odznaczeń, krzyży i medali z okresu trzeciej Rzeszy, bardzo wielu wytwórców wytwarzało je poniżej tej jakości, która jest znana z czasu drugiej wojny światowej. W drugiej wojnie światowej, pierwszej wojnie światowej Hitler miał wręcz obsesję na punkcie jakości krzyża żelaznego. Oczywiście było też wielu wytwórców grawerów, którzy no, robili słabą jakość tych odznaczeń, ale raczej dbano o to, żeby ten krzyż po prostu był wykonywany z dobrych materiałów, wykonywany solidnie. Natomiast od pięćdziesiątego siódmego roku, kiedy następuje reaktywacja, denazyfikacja tego odznaczenia, no widzimy poważny spadek jakości. Jest to rodzaj takiego psychologicznego oddania, nie chcę użyć słowa hańby, ale pewnego rodzaju wstydu publicznego, tak, za krzyż żelazny na tamten okres. Coś takiego w Niemcach zachodnich się po prostu pojawiło, że chciano kończyć z tą, z tą estetyką pruską czy, czy nazistowską, tak aby pokazać światu, że Niemcy już nie są tacy dumni z tamtych osiągnięć, z tamtego okresu, że nie dbają, nie przywiązują do tego jakiejś szczególnej uwagi, że owszem przywracają te odznaczenia, ale, ale nie mają one takiego, takiego wydźwięku. Na przykład jak byłem, <laughs> Austriacy oczywiście też gdzieś tą, tą spuściznę, spuściznę wstydu dziedziczą. Kiedy byłem w Braunau nad Innem w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, znalazłem dom, w którym urodził się Hitler i w całym Braunau było to najbardziej zaniedbane, w ogóle nie remontowane, nieremontowana kamienica, dom z wyraźnie podniszczonymi ścianami. Kiedyś wam pokażę to zdjęcie, że je znajdę, bo gdzieś w ogóle mi zaginęło.
Ale to właśnie pokazuje, tak, pewien stosunek Niemców, którzy zawsze pedantyczni, zawsze dokładni, właśnie w falerystyce tej, tej odtwarzanej, tej rekonstruowanej znajduje to swoje odbicie. Tak jak to widać na tym oznaczeniu w wersji paradnej, zapięcie z tyłu, krzyż żelazny drugiej, drugiej klasy, w wersji tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku. Tak więc przywracano odznaczenia weteranom. Tutaj widzimy takiego weterana. Potężna szpanga, Friedrich Kemmerhade i jego odznaczenia zdenazyfikowane, ograniczone w sensie właśnie nieposiadania. Oczywiście ma też włoskie odznaczenia, walczą na froncie wschodnim, tu widzimy także włoski krzyż, krzyż z okresu państwa R F N, krzyż rycerski z liśćmi dębu, oczywiście zdenazyfikowany i jego szpanga. I ciekawostką jest, że na przykład tutaj krzyż żelazny jest bardzo, bardzo wysokiej jakości, zapewne był zrobiony na specjalne zamówienie. Pojawiają się liście dębu, te, które były już prowadzone właśnie w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku, też już wcześniej oczywiście, ale znane są między innymi właśnie z tysiąc osiemset siedemdziesiątego, pięćdziesiątego pierwszego, tysiąc dziewięćset czternastego. Bardzo charakterystyczne, całkowicie przez Hitlera zlikwidowane, tutaj przywrócono je na awersie, oczywiście bez insygnii cesarskich, bo tutaj nie było jak gdyby odniesienia do okresu cesarskiego. Proszę zobaczyć, zwrócić uwagę przy okazji na medal olimpijski, całkowicie zdenazyfikowany, nie ma nawet orła, ponieważ orzeł z okresu trzeciej Rzeszy też był no, w zasadzie wycofywany generalnie ze wszystkich odznaczeń, wszystkich odznak. <laughs> Witam, witam, tylko nie wiem, czy będzie Pan zainteresowany, bo dzisiaj mamy falerystyczne igraszki nocą. Program bardzo nieprzyzwoity, tylko dla prawdziwych i wytrwałych falerystów. I zobaczmy dalej, krzyż żelazny pierwszej klasy, to już naprawdę dobra jakość, chociaż też odstająca od tego, co znane było w drugiej wojnie światowej, na przykład tego rodzaju szpilka, którą tu widzicie, praktycznie w pierwszej, drugiej wojnie światowej była nie do pomyślenia. Gdyby ktoś sprzedawał Wam krzyż żelazny pierwszej klasy z okresu drugiej wojny światowej z taką szpilką, zawsze bądźcie pełni no, podejrzeń i może to znaczyć, że albo była ona dorobiona, albo po prostu cały krzyż jest kopią. To jest dosyć dobre wykonanie krzyża z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku. To tak jak informuje tutaj napis, tak, że była, była to, był to prywatny zakup, prywatna, prywatne wykonanie, tak, na prywatne zamówienie, ponieważ każde oznaczenie można było wykonać na prywatne zamówienie, więc można było je wykonać wyższej, wyższej jakości. czterdzieści cztery milimetry.
Typowa mrożona tak zwana ramka, w bardzo dobrym po prostu stanie. Tutaj mamy inny przykład takiego krzyża żelaznego z pierwszej, przepraszam, z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku. Też dość, dość dobrej, dobrej jakości. Mam tak zwaną kietę. Ona była stosowana raczej na strojach cywilnych, w okolicznościach powiedzmy jakichś balowych, wieczorowych, tak, sylwestrowych, czy, czy przy innych takich właśnie okazjach. Też mamy przykłady zdenazyfikowanych odznaczeń. Co ciekawe, jest tutaj także słynny order joannicki, więc musiał to być stary weteran. Krzyż w złocie, tak, zdenazyfikowany, wstawionym, stylizowanym krzyżem żelaznym. I tu mamy ciekawostkę. Kwestia szpangi ciekawie została rozwiązana. Tak? Zrezygnowano całkowicie z orła hitlerowskiego, orła rzymskiego i zwrócono się ku tradycji nieoficjalnej szpangi dla kawalerów Krzyża Żelaznego z tysiąc osiemset siedemdziesiątego roku za wojnę francusko-pruską, którzy otrzymali kolejne odznaczenie w tysiąc dziewięćset czternastym, piętnastym, szesnastym. Dostawali nieoficjalną, znaczy wtedy nieoficjalną szpangę przyczepianą do wstążki drugiej klasy, która zamianowała kolejne nadanie, niejako okucie, Wiederholungsspange. I w tym wypadku mamy adaptację pomysłu z pierwszej wojny światowej do standardów roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego, czy tak, żeby nie było orła, mamy właśnie szpangę, którą noszono zamiennie z tym słynnym orzełkiem przyczepianym nad pierwszą klasą. To, którzy, ci, którzy oglądali moje filmy, wiedzą, o co chodzi lub mają też swoją wiedzę na ten temat. Tak więc tak wyglądała zamienna szpanga. Tu mamy nawet podział na pierwszą klasę, tak, i na klasę drugą. Na pierwszy rzut oka praktycznie się niczym nie różnią. Oczywiście zależało to od tego, jak była przypięta, czy na wstążce, czy, czy nad krzyżem. Tutaj mamy no już odpowiednik tego słynnego Deutsches Kreuz, oznaczenie, którego osobiście ja no nie lubię, <laughs> nie uważam je ani za, za estetyczne, ani, ani jakieś ciekawe. Tutaj mamy wersję na przykład właśnie srebrną, o wiele rzadszą, tak, z ogromną swastyką, więc tutaj zrezygnowano, zrezygnowano ze swastyki, wkładając, umieszczając na jej miejscu, jak widzimy, krzyż żelazny z liśćmi dębu. No było to oznaczenie pośrednie, no, w wyniku trwania wojny no, zaistniała konieczność, prawda, multiplikowania, tworzenia kolejnych odznaczeń. Deutsches Kreuz jest odznaczeniem, orderem właściwie pośrednim między krzyżem żelaznym pierwszej klasy a krzyżem rycerskim. Tak? Data ustanowienia tysiąc dziewięćset czterdziesty jeden, kiedy sobie ubzdurał, że jest to taki symboliczny początek właściwej wojny, tak, krucjaty antybolszewickiej, i to odznaczenie też jest wtedy właśnie ustanawiane.
Tu już mamy przykłady baretek, jak one wyglądały właśnie w Bundeswehrze. Trzeba zaznaczyć, że oczywiście w N R D nie honorowano w żaden sposób odznaczeń z drugiej wojny światowej, było to nie do pomyślenia, mimo że kawalerowie takowych w Nationalvolksarmee byli. Natomiast w Bundeswehrze stosowano, tak? Widzimy po kolei kolejne baretki, dość prymitywnie przyczepiano tylko na zapięcie jednogórne. Tu jest też przykład ciekawej baretki za krzyż rycerski. Coś, co nie było w ogóle stosowane w trzeciej Rzeszy. Tego rodzaju baretka. No i tutaj już mamy ciekawe ujęcia krzyża rycerskiego. Właśnie tego kameradę, on był e, też Bundes, służył Bundeswehrze, krzyż rycerski, żelaznego krzyża z liśćmi dębu, z mieczami. Tak, to jest autentyczne oznaczenie tego człowieka. Były one bardzo często kradzione, były obiektem kradzieży z wielu, z wielu domów, nawet z banków, no, jednak miały swoją wartość, do tej pory tym bardziej mają ogromną. Jakość, powiedzmy, zadowalającą, no jak na krzyż rycerski. Cały oddzielny temat. Niektórzy myślą, że krzyż rycerski to jest tylko powiększony krzyż żelazny. No nie jest tak do końca. Ten temat też możemy sobie omówić w kolejnych częściach. Jest wiele różnic, bardzo takich subtelnych różnic. To jest naprawdę inna konstrukcja, o wiele masywniejsza. O wiele masywniejsza, tak? Ten akurat należał do Ericha Topa. To też jest ciekawostka, bo tu mamy, proszę bardzo, z brylantami, tak? Jedna, jedyna wersja chyba, która była znana. Krzyż rycerski z brylantami. Już dobre wykonanie, wypadałoby, żeby było dobre. Omawiam to. Ten, ten należał do, do Hartmana, do Ericha Hartmana akurat. Omawiam to w innym, w jednym z moich filmów, zapraszam. No i to byłoby na tyle. No możemy jeszcze porównać pierwsze wydanie, chociaż jeżeli chodzi o kwestię, a jeżeli chodzi o kwestię właśnie tej wersji tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego, chyba nie dokonano tu większych poprawek, czyli wszystko jest takie samo. Wszystko jest takie samo. Akurat w tej kwestii nie ma, nie ma po prostu większych różnic. No dobrze, nie to byłoby, to byłoby na tyle. No, o czym, co tu można więcej powiedzieć o tym odznaczeniu?
Krzyż żelazny, <clears throat> moim osobistym zdaniem, no najlepiej chyba jednak prezentował się w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku. Te egzemplarze, które ja znam, widziałem, no rzeczywiście są nieprawdopodobnie pięknie wykonane. Oczywiście zawsze znajdą się sztuki z każdego okresu, które, które zadziwiają pięknem, dokładnością. No wszystko zależy od wykonania, od wytwórcy i właśnie tego mm, prywatnego zamówienia, które mogło mieć miejsce. Czy były zdenazyfikowane oznaczenia policyjne? Tak, były. Były zdenazyfikowane. Ja tutaj na przykład na tej szpandze na ozdoby ją dałem, to jest krzyż w złocie za służbę w policji. On jest naprawdę pozłacany, sprawdzałem go kwasem, takim specjalnym chlorkiem. A rzeczywiście jest policyjny. Też, też były denazyfikowane za wierną służbę w policji. Tak. No dobrze, to byłoby na tyle. No nie ma dzisiaj chyba zbyt wiele osób, pewnie te, które są zainteresowane falerystyką, po prostu się nie spodziewały tego, nie ma się czego dziwić. Nie mam, nie mam tutaj teraz, nie mam tu pod ręką, że tak powiem, nie mam tutaj pod ręką, ale następnym, w następnym odcinku może je zaprezentuję. No to świetnie, nie macie, widzę, zbyt wielu pytań, chociaż widzę siedem, siedem polubień, tak, dziesięć osób ogląda, dwadzieścia minut to chyba jest dostatecznie długo, już nie chcę Was po prostu zanudzać, może w następnej części poruszę kolejne ciekawe wątki, które Was zainteresują z tej lub innych książek. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie pierwszego odcinka falerystycznych igraszek nocą. Jesteście cudowni. Dziękuję Wam i do zobaczenia.